Lucifer, son of the morning, I'm gonna chase you out of earth. Lucifer, Lucifer.
We can play mommy and daddy.
No way.
Megan Fox. Gdyby nie ona, tego filmu w ogóle nie byłoby w tym zestawieniu. Podczas oglądania Jennifer's Body niektóre części mojego ciała nie wiedziały, jak się zachować. W jednej chwili oglądamy wampirowate, zakrwawione twarze, a zaraz potem widzimy Megan w miniówie. Układ krwionośny zwariował. 9. Paranormal Activity. Kolejny Blair Witchowaty, niby oparty na faktach horror, tym razem o małżeństwie, które kręci się w nocy na kamerę. Nie, to nie to, o czym myślicie. Nabuzowany marketing przed filmem, sam film lekko sflaczały, ale bez obciachu.
Something no longer living and not yet passed over.
8. Udręczeni. Klisza, klisze, kliszą pogania, ale film się ogląda do końca. Nie jest to może wybitne dzieło, ale dla fanów egzorcyzmów, opętania, nawiedzonych domów i innych atrakcji tego typu, nawiedzeni będą jak nowy filmik na RedTube. W sam raz na raz.
And pray for the thunder and the rain.
7. Ostatni dom po lewej. Remake kultowego, debiutanckiego filmu Wes'a Cravena jest znacznie słabszy od oryginału. Rozczarowuje przede wszystkim zakończenie, które w pierwowzorze dawało widzowi wpysk. Tutaj mamy lekkiego plaskacza, którego zbywamy wzruszeniem ramion. Mimo wszystko warto obejrzeć. 6. Nienarodzony. Odette Yustman, którą pewnie kojarzycie z Cloverfield, występuje w tym filmie w majtkach i obcisłej koszulce. A jak się prezentuje sam film? Odette Yustman występuje w tym filmie w majtkach i obcisłej koszulce, nie słyszeliście? 5. The Children. Kolejny film o dzieciach, które zasłużyły na jeżyka. Maluchy bynajmniej nie grają w słoneczko, robią za to ostrą masakrę rodzicom. The Children jest przede wszystkim bardzo efektownie zrobiony i radośnie brutalny. Warto się zapoznać z tymi pociechami. 4. District 9. Film zrobiony za dosłowne grosze, a wygląda jak przysłowiowe milion dolarów. District 9 działa jako polityczny komentarz, trzymający w napięciu film science fiction i czarna komedia. Przepyszny jak kola z Danielsem i mocny jak Daniels z kolą.
3. Wrota do piekieł. Jezus komedii gore zmartwychwstał. Drag Me to Hell to przejażdżka po wyobraźni reżysera, który w jednej chwili potrafi nas rozbawić, aby zaraz potem przestraszyć tak, żebyśmy piszczeli jak groupies na koncercie Tokio Hotel. Powrót w wielkim, wielkim stylu. Alleluja Sam Raimi.
Gotta enjoy the little things.
2. Zombieland. Woody Harrelson, Mała Miss, intro filmu, cameo Billa Murraya, zabawa z napisami, maksymalnie odjechane poczucie humoru, maksymalnie odjechane egzekucje, maksymalnie odjechany Zombieland. Takiej jazdy z kina o zombie nie było od czasów wysypu żywych trupów. Zombieland podbił serca krytyków i widzów na całym świecie i szybko został okrzyknięty jedną z najlepszych komedii gore wszechczasów, także przez niejakiego niekrytego krytyka. Jeśli jeszcze tego filmu nie widziałeś, to... Co? Nie widziałeś tego filmu?
My name is Dr. Varava. I'm calling from the CERN Institute.
I don't understand. How can they have no record of her being there?
There has to be some explanation.
The orphanage has never heard of her.
Numer 1. Sierota. 2 lata temu swoją rodzinę nękał niejaki Joshua, tym razem tytuł Bachora Roku, a także tytuł najciekawszej czarnej postaci roku, a także tytuł najlepszego horroru roku zbiera Esther. Autor tandetnego remake'u Domu Woskowych Ciał, którego jedynym wkładem w historię kinematografii było rozłupanie czaszki Paris Hilton, wspiął się w tym roku na wyżyny umiejętności. Sierota to film, który prostymi środkami drażni psychikę widza, zmuszając go do emocjonalnej kapitulacji w najbardziej zaskakującym finiszu od czasów pierwszej Piły. Gdyby Alfred Hitchcock żył, ta sierota na pewno bardzo szybko znalazłaby swojego kolejnego tatę. Rozczarowanie roku. Rec 2. Jak można było tak spierdzić ten film? Jesus kurwa, ja Jeszcze w tym filmie szatana nie było, no przecież kurwa mać. Nawet mi się nie chce tego komentować, bo mi tylko ciśnienie idzie w górę, no do...
Happen to you. Lord forgive him. He got them dark forces.